Kocur Daniel, Fundacja Podaruj Dobro. Nadajemy z trzeciego Kongresu Rehabilitacja Polska, z największego wydarzenia rehabilitacyjnego i fizjoterapeutycznego od 10 lat w Polsce. Moim szczególnym gościem teraz jest pani profesor Małgorzata Łukowicz, konsultant krajowa do spraw rehabilitacji medycznej. Pani profesor, kurz kongresu powoli opada. Ogromne wydarzenie.
Ogromne wydarzenie.
Wiele dyskusji, wiele paneli. Jakby pani tak w trzech słowach mogła ocenić ten kongres.
Jeszcze kurz nie opadł, jeszcze jest bardzo dużo emocji, ale przede wszystkim olbrzymie zmęczenie, ale to wszystko przebija olbrzymia satysfakcja. Satysfakcja, radość, że się udało. Myślę, że będzie to takie wydarzenie, o którym będziemy mówić jeszcze przez wiele lat. Bardzo dużo uczestników kongresu, to było wyjątkowe, bo wiele lat nie mieliśmy takiej frekwencji na naszych spotkaniach. Wyjątkowa okazja do przede wszystkim integracji środowiska i to było widać, słychać i czuć. Myślę, że jeżeli razem będziemy ramię w ramię iść i przede wszystkim dla dobra naszych pacjentów starać się o zapewnienie najlepszych możliwych produktów, można powiedzieć, finansowania w rehabilitacji razem z fizjoterapeutami, to odniesiemy sukces. I to, co jeszcze jest dla mnie bardzo ważne, w trakcie tego kongresu przyjechało bardzo wielu młodych ludzi. Moim szczególnym zainteresowaniem jako konsultanta, bo takie są moje zadania, jest szkolenie i dbanie o kształcenie nowych kadr w dziedzinie rehabilitacji medycznej. No i jestem dumna, że udało się ściągnąć, zachęcić młodych lekarzy. Młodzi lekarze uczestniczyli bardzo aktywnie w sesjach, w warsztatach i widziałam tą radość na twarzy, że tak dużo w rehabilitacji się ostatnio dzieje i tak dużo mówimy o kompetencjach praktycznych, czego jak widać oni bardzo potrzebowali. Więc dla mnie, ja to oceniam za to wydarzenie jako wielki sukces, bardzo dużo ciężkiej pracy, ale olbrzymia satysfakcja.
Pani profesor, czy pani też tak podskórnie jak ja odczuwa pewien symbol tego kongresu, pewien aspekt szczególnie, czyli interdyscyplinarność w wykładach, w dyskusjach kuluarowych, w warsztatach nawet?
Czy przede wszystkim jedna rzecz, która była kompletnie niesamowita, to tak wiele tematów wszyscy chcieli poruszyć, mnóstwo sesji właściwie z całego obszaru rehabilitacji, fizjoterapii, bardzo dużo warsztatów, bardzo wszechstronnych i praktycznie to było niesamowite, że każdy chciał coś powiedzieć.
Już właściwie nie mieliśmy czasu, przestrzeni, nawet możliwości dać się każdemu wypowiedzieć. Czyli dla mnie to jest olbrzymi potencjał, bo skoro tak wiele osób jest zaangażowanych i każdy chce coś zrobić, chce powiedzieć.
Czyli pobudziliśmy na nowo.
Ja myślę, że środowisko jest bardzo pobudzone i myślę, że mam taką nadzieję, że to pobudzenie, które było tu widać, wystarczy nam na jeszcze bardzo długi czas jako taka stymulacja nas wszystkich do dalszych działań.
Pani profesor, szczególny moment, ściśnięcie dłoni wszystkich konsultantów oraz prezesów PTF-u, PTRH-u i konsultantów. To historyczny moment, prawda?
Myślę, że bardzo historyczny, myślę, że też przełomowy i teraz mam olbrzymią nadzieję, że za tym gestem, który był bardzo ważny dla całego środowiska, bo jeszcze raz powtarzam, my zawsze pracowaliśmy razem, zawsze pracowaliśmy w zespole i tak to czasami jest, że ścierają się pewne dążenia, wizje, kompetencje, to jest rzecz normalna, tak jak w każdym dobrym małżeństwie.
Wizję.
Są kłótnie, ścieranie, ale razem idziemy w jedną stronę i mamy jakąś wspólną wizję, idziemy w stronę tej wizji i tego kierunku i mam olbrzymią nadzieję, że za tym gestem, bardzo ważnym, pójdą kolejne działania, które się przełożą tak naprawdę na jakość, bo o to nam chodzi.
W jednym kierunku. Właśnie wcześniej miał wywiad pan profesor Szczegielniak i on właśnie to powiedział, że proszę państwa, to nie jest tylko gest. Ja już to czuję. To już jest pewna wizja, że idziemy razem.
Tak. My już to czujemy. To nie jest tak, że to było tu. Pamiętajmy, to było wypracowane. My mieliśmy wiele spotkań wcześniej.
Tak, wcześniej, tak.
To nie powstało z niczego. My dyskutowaliśmy, rozmawialiśmy, spotykaliśmy się wielokrotnie z okazji różnych innych sympozjów, konferencji i myślę, że ten kongres to była taka kulminacja i ten gest to był taki wypracowanie pewnych wzajemnych relacji i wspólnej drogi.
Relacji. To ja na koniec zapytam panią o rolę lekarza rehabilitacji w polskim systemie. Jak pani go widzi?
Czy na pewno trzeba ją przedefiniować i o to zabiegam cały czas, bo lekarz rehabilitacji zgodnie z programem specjalizacji, który został właściwie bardzo zmieniony pod kątem jego upraktycznienia wiosną tego roku. I taki lekarz ma bardzo dużo kompetencji praktycznych, które do tej pory w systemie zdrowia nie były widziane i wykorzystywane, a ci ludzie garną się do pracy. My tak naprawdę robimy to wszystko, bardzo wiele tych procedur robimy, ale one w żaden sposób nie są finansowane, więc wiadomo, niefinansowane to trochę śmiercią naturalną przez lata usychało.
Ale myślę, że to jest taki czas, bo tak bardzo brakuje rąk do pracy, tak bardzo brakuje lekarzy w systemie, że to jest też czas i myślę do wykorzystania tego, co oni umieją, potrafią i tego, co przez lata nauczaliśmy.
No właśnie. I potencjał tych młodych ludzi, którzy tu przybyli.
I potencjał młodych ludzi, młodych lekarzy, którzy chcą. Proszę zwrócić uwagę, to co się wczoraj działo, to było widać tą pęd do zdobywania wiedzy. I to mnie napawa naprawdę wielką dumą, radością i nadzieją.
Szanowni Państwo, to był największy kongres i historyczny kongres od 10 lat. My byliśmy w Pabianicach na trzecim Kongresie Rehabilitacji Polskiej, Fizjoterapii i Rehabilitacji. Serdecznie dziękuję Państwu za bycie z nami.
A ja przede wszystkim dziękuję wszystkim osobom, które się przyczyniły też do tego sukcesu, a jest ich niemało. I na ręce też pana prezesa fundacji składam te podziękowania, bo bez was to by się nie udało.